Claas Crop View, moduł 365 FarmNet. Dlaczego warto z niego korzystać? Dzięki Claas Crop View możesz wykorzystać dane satelitarne w celu łatwego i dokładnego zobrazowania wegetacji na polach. Za pomocą map potencjalnego plonowania możesz zobaczyć zdolność plonowania swoich pól, a mapy aplikacyjne pomogą Ci podczas siewu i nawożenia. Pozwoli to nie tylko zaoszczędzić nawozy i materiał siewny, ale także ochronić glebę. Claas Crop View to łatwy start w rolnictwo precyzyjne. W tym filmie dowiesz się, jak efektywnie korzystać z Claas Crop View i jak przedstawia się na mapie wegetacja roślin na polach. Jeśli zalogowałeś się na swoje konto 365 FarmNet i wykupiłeś moduł Claas Crop View, to znajdziesz odpowiednią ikonę. Jeśli uruchomiłeś Claas Crop View po raz pierwszy, to automatycznie włączy się podręcznik powitalny, który oprowadzi Cię po podstawowych funkcjach modułu. Korzystając z mapy wegetacji możesz zobaczyć różnice w rozwoju upraw na swoich polach. Na przykład przed zbiorem zielonki możesz łatwiej zdecydować, w jakiej kolejności kosić pola. Możesz także utworzyć mapy potencjalnego plonowania dla swoich pól. Dzięki długofalowej analizie zdjęć satelitarnych można w znacznym stopniu zmniejszyć wpływ pogody i rodzaju uprawy na taką mapę. Mapa potencjalnego plonowania znajduje zastosowanie na przykład jako mapa podstawowa dla takich czynności jak siew i nawożenie, do planowania stref pobierania prób glebowych lub jako mapa do zastosowania przy korzystaniu z czujnika Crop Sensor. Mapy wegetacji lub potencjalnego plonowania tworzą podstawę map aplikacyjnych, które można wykorzystać do dokładnego siewu lub nawożenia. Na liście wyboru pól możesz sortować i filtrować pola według gospodarstwa, uprawy, nazwy lub numeru pola. Możesz także wybrać i zaznaczyć kilka pól jednocześnie. Dzięki takiemu wyborowi możesz wyświetlać mapy konkretnych pól. Niezbędną pomocą przy analizie zdjęć satelitarnych jest kalendarz. Możesz tutaj zobaczyć wszystkie zdjęcia satelitarne, które są dostępne w Twoim regionie i mają odpowiednio małe zachmurzenie. Zdjęcia satelitarne wykonane przy małym zachmurzeniu są oznaczone symbolem słońca. Symbol chmury wskazuje, że na obrazie znajdują się chmury lub ich cienie. Claas Crop View wykorzystuje aktualizowane kilka razy w tygodniu zdjęcia satelitarne Europejskiej Agencji Kosmicznej. Zalecamy, aby zawsze przeglądać aktualnie wybrane zdjęcia satelitarne. W ten sposób możesz mieć pewność, że wybrane zdjęcia Twoich pól nie będą przysłonięte chmurami lub ich cieniami.
Jak tworzysz mapę roślinności? Najpierw za pomocą filtra graficznego wybierz kilka pól. Następnie wybierz interesujący Cię dzień z kalendarza. Na zdjęciach wybranych pól nie powinno być widać chmur. Aby to sprawdzić, załaduj zdjęcie satelitarne z wybranego dnia. Tutaj wszystko wygląda dobrze. Jeśli któreś z pól jest zasłonięte chmurami, wybierz w kalendarzu inną datę. Najlepiej taką z symbolem słońca. Klikając przycisk Mapa wegetacji możesz łatwo sprawdzić stan wegetacji roślin na swoich polach w wybranym dniu. Dla wybranych pól pojawi się kolorowa mapa zawierająca informacje o stanie i rozmieszczeniu roślin. Im bardziej zielony obszar, tym bardziej rozwinięte i zdrowe są rośliny. Jedno spojrzenie pozwoli Ci dostrzec i zlokalizować uszkodzone obszary uprawy. Claas Crop View i 365 FarmNet wspierają Cię łatwo i precyzyjnie w Twojej codziennej pracy.